Będzie można się z tobą połączyć. Proszę bardzo, pan przewodniczący Adam Urbaniak.
Panie Przewodniczący, ja bym chciał tutaj prosić o mm, jakąś taką głębszą analizę i rozwagę pana prezydenta, bo już ktoś tu dzisiaj powiedział, pod czym się podpisuje dwoma rękoma, że sypie z siebie informacje rzadko kiedy polegające na prawdzie jak karabin maszynowy. I tu jest sprawa o tyle poważna, że może się zrobić zamieszanie. Według mojej wiedzy, nie zdążyłem tego sprawdzić, opłata jest pobierana od mieszkańca. Nie? Mieszkaniec, i się przekonaliście przy różnych sprawach, jest to osoba, gdzie się przebywa z zamiarem stałego pobytu. Tak? Taka jest definicja zamieszkania według kodeksu cywilnego. No to właśnie, no to o tym, o tym mówię. Czyli trzeba mieć zamiar, nie? Jeżeli pan uważa, że uchodźcy, którzy mieszkają gościnnie w mieszkaniach naszych zielonogórskich rodzin, są tam z zamiarem stałego pobytu i pan chce ich teraz obciążać opłatą za gospodarowanie odpadami, no to słabo. Także ja myślę, żeby, żeby tutaj było takie nawoływanie do jedności, do zgody, niestety czysto teoretyczne, ale pozostańmy w tej narracji. Nie będę jakoś tutaj piętrzył zarzutów, tylko zostawmy, że tą sprawę na razie odłożymy, urząd to zweryfikuje i stosowny komunikat poda. Ale antycypując, gdyby jakieś były wnioski niekorzystne, to chciałbym zwrócić uwagę i namówić Państwa do tego, aby pójść śladami innych samorządów, które już moim zdaniem w pierwszym tygodniu marca potrafiły podjąć decyzję w tym zakresie. I jeszcze raz powtórzę, a jesteśmy w sprawach różnych, więc chyba mam prawo, że zgodnie z ustawą pomocową, artykułem dwunastym, ustęp piąty, zakres pomocy ma określić organ stanowiący jednostek samorządu terytorialnego. To nie wiem, czemu to wywołało taki wściek u państwa, że na, my poprosiliśmy o to, żeby w tej sprawie odbyła się debata. Są organizacje pozarządowe, które mają mnóstwo pomysłów. Ja rozumiem, że fajnie jest sobie siedzieć w gabineciku i tam jakieś konsultacje prowadzić, ale akurat ustawodawca, wasz popierany tak przez pana, panie prezydencie Kaliszu, pana rząd powiedział, jest to decyzja Rady.
sejmików, tak? I proszę od tego nie uciekać, bo dzisiaj uciekaliście z odpowiedziami na istotne pytania. Ja nie będę tej uchwały przygotowywał, bo wam się nigdy nic nie podoba. No, za każdym razem źle. Więc mówimy tym razem, bardzo proszę, szanowni państwo, to wy się może popiszcie. Myśmy wskazali kierunki, jakie naszym zdaniem powinny się tam znaleźć. Chciałem dzisiaj uzyskać informację. Wielu się o to pyta. Kiedy miasto zacznie wypłacać trzysta złotych zapomogi? Czy w ogóle to już robi? Przypomnę, od dwunastego marca jest ustawa. Od szesnastego marca te wnioski mogły być składane. Mija, mijają dwa tygodnie. Ileście państwo wypłacili tych pieniędzy? Ileście państwo wypłacili środków pomocowych dla osób, które przyjmują? Jest komunikat, który mnie bardzo martwi, że rozpatrywanie tego wniosku trwa miesiąc. Pomijam, że za miesiąc to się, daj Panie Boże, wojna skończy i że... Ale widzi pan, jest takie stare prawnicze porzekadło. Nie zadaje się pytań, na których się nie zna odpowiedzi. Niech sobie pan wejdzie na stronę w w w kropka zielona góra kropka p l, zaklika aktualności, zaklika pomoc dla uchodźców i zaklika zakładkę pod tytułem wypłata świadczenia czterdzieści złotych za dzień. I tam pan przeczyta. I to nie jest najgorsza wiadomość, jaką chcę panu przekazać, którą wyczytałem na pana stronie internetowej, że miesiąc czasu będzie to rozpatrywane, czy do miesiąca czasu. Tam jest napisane, że okres rozpatrywania może ulec wydłużeniu, jeżeli wojewoda nie przekaże środków. I tu się teraz robi problem. Czy państwo, i to jest pytanie, na które chciałem uzyskać dzisiaj odpowiedź. Mam nadzieję, że nie, ale jest obawa. Czy państwo czekacie z wypłatą trzystu złotych zapomogi, która ma według ustawy służyć zaspokojeniu potrzeb bytowych, odzieży?
Pro, proszę dać dodatkowy czas. Tutaj mamy nieograniczone wystąpienia.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Czy wy czekacie z wypłatą tych środków, aż te pieniądze przekaże wojewoda? Czy też będziecie wykładać te środki z kieszeni budżetu miasta? Każde z rozwiązań, mówię od razu, nie uważam za złe. Bo fakt jest taki, że w samorządzie też pieniędzy brakuje. Skoro rząd się zobowiązał do tego, że te środki i taką z przytupem uchwałę przyjęli, będzie przekazywał, a mówię, mija dwa tygodnie, to niech te pieniądze przekazuje. Ale jeżeli czekacie, i taka jest wasza decyzja, że będziecie te środki, czyli te trzysta złotych żenującej zapomogi i te czterdzieści złotych za dzień wypłacać dopiero, tak jak piszecie na swojej stronie internetowej, kiedy dostaniecie te pieniądze od wojewody, to ja jestem teraz ciekawy i o to pytam w pytaniu numer dwa, ile pism do wojewody w tej sprawie wyszło z urzędu, w których ponaglacie go o to, żeby te pieniądze dostać?
Dziękuję bardzo.